Mm.
Sidiusie, w piwnicy, jeśli załadujesz to moc, to wtedy nie też powalony.
<laughs>
Spoko, Zyron.
Ej, to było dobre.
O Boże.
Nie! Ci trzy killery to są też tacy powaleni.
Ja dzisiaj grałem właśnie tym onim pod perka, że jak oni zostawiają kulę, jak ktoś wchodzi w kulę, to zostawia za sobą...
Fuck you!
Zostawia za sobą się, że... O, ja brand new partsy miałem, bo ja brand new partsy miałem.
Ale gen leci.
Brand new partsy, także pozdro.
Już myślałem, że kill wychodzi.
Je, je, je. Je, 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 je.
O, idzie.
Idzie killer, oni, no tak. Alwrotę, gościu. Tam kręcą gena, idź do nich, kur. A ich goni mnie, okej. To krę...
I to jest właśnie tak, że jak się używa skina, to
O, jakiś chyba Nemezisa ma, o coś. Ale czemu ja jestem tak długo nieświadomy?
nieświadomość.
A on wchodzi w palety.
To lubi może, może chce farmić. Go farma.
Znaczy wiesz, wysokorangowi killerzy wyjebane mają w palety.
No tylko, że on wchodzi w nie, więc ja dostaję fajne punkty za to.
Xizer, ale ty nie pal tych, tych palet.
Znaczy ja palę, bo on w nie wchodzi, także ja staram się po prostu uciec.
On nie respektuje palet, także na niego nic nie zrobisz.
Nie no, ale jak nie będzie palił, to...
Ale to jest dobra taktyka na wysokie rangi, szybko spalisz palety i wiesz.
No ale pewnie myszka mu nie działa i klawiaturą steruje.
<laughs>
<laughs> Ta i biega.
On ma jakiś mały, on ma monitora.
Ej, ale jak Hillbilly sobie na pile lecisz, to lepiej klawiaturą sterować. Autentycznie.
On ma monitora jak coś.
Ale jakby dało się grać, dałoby się grać tylko tym, klawiaturą D B D.
Tak, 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 monitor Nebius jest. Wypierdzielaj, gościu!
Kamień naraz.
Ile osób macie? Yy, ja... No i Sylwia, bo Kwazero nie działa coś internet, że tak powiem.
Nie, ja, jest jeszcze jeden slot chyba, tak.
Hello.
Slot.
Ty widzisz, jak on mnie kur goni?
On ma wyjebany we mnie, ty!
No tak, no mówię. Czy on sprawdził, czy on sprawdził właśnie możliwe?
To jest jakiś stream sniper.
Nie zdziwiłbym się. Bo ja mam liczbę, się liczbę.
Team Sniper.
Mam... Możliwe, możliwe, kto wie. A Perwolek... Nie, Perwolek na telefonie dzisiaj nie może właśnie. Więc nie wiem, zobaczymy nexta z panem Kwa, ale jak nie wbije, to...
Grałeś kiedyś?
Mamy slota jednego wolnego ciągle, panie Zeronie. Także wiesz. A Perwolek, bo to pierwszy stream snipe.
To Zyron się ucieszy.
Chłopcy palety wszystkie popalił.
No poszedł gdzieś sobie jak coś, także no...
I cyk trójeczka skąd wziąłeś?
Damy radę, lecz typie, lecz, lecz, lecz od razu, kur. Jak masz, damy radę. Biegnie tu szmata.
On leci stunelować, on leci stunelować!
Niech się pałuje.
Tryhard! Uwziął się na ciebie!
Nie na mnie, no.
No to gonicie nadal? Nie.
Mnie nie już.
O kurwa, napierdala we mnie.
Ja niszczę hak, bo mam questa. Ogólnie uciekł...
<laughs> Jaki sandbag!
Ucieknięto maksymalnie, także jak jak skręcę geny, to będę miał już dobrze, tylko muszę ratować jeszcze ludzi.
Czy ty zlokowałeś właśnie fejkowego? Czy mi się wydaje?
Nie, fejkowy mnie zlokować próbował i dostał bażanta.
A?
To nice. O, piwnia.
Dobrze, dobrze, tak, tak się krótko trzyma Nie mamy.
Ma furię.
Ale beka, bo już nie będzie palet. Znaczy tam są jakieś palety pozostały. Paleta w domku już nie ma.
Goni mnie jak coś. Szmata.
Ale wiecie jaki ten hitbox, jak to
Co?
O kurde,
złapał?
Na sprincie mnie przyjebał!
widzę, że... Lol.
No właśnie, i dlatego ja sprintem w ogóle nie grałem wtedy, bo on jak się przyspiesza, to on się może dowalić sprinta jakimś cudem.
Kurde, on tak trochę... Niby mam ochotę, a niby nie. To fajnie masz.
Go, dawaj Zero, dawaj, na D B D.
To fajnie masz, Zyron.
Nie pożałujesz.
On chyba czeka na piwni, aż ktoś wejdzie, żeby furię odpalić. Nie wiem, dziwnie on gra ten oni.
Może on ma tego też questa.
A jakby on miał trapy, jakby on miał trapy, ja
Na Monstrous Shrine, że musi, wiesz, powiesić typa jak wisi drugi.
Ej, ale jaki był ten bóg wtedy z tym Majerem siłą łańcuchową od Bibiego, to Boże.
Odpalił fury.
No, to by było dobre.
Ale było tak coś. Tak na cichu puściło jej na Majerkę. Nie wiem, taki był na
Ja go chuja nie zdejmuję, bo on mnie kurwa chciał zblokować tym.
No on tu kampi, to się ktoś go ściągnął, nie ja.
Is like no.
Nie goni za powaleniem w ogóle on. Zero, nie wiem, musisz się zdecydować, to co ja ci mogę kur powiedzieć. Ty masz ochotę, ale nie masz Oni-chan. Kręcone.
Podejmuję decysion, zero, ale nie mogę się zdecydować.
To musisz się Zero zdecydować, albo wbijasz tutaj na nasz kanał moderacyjny i gramy, albo nie wiem, kurwa, bo się zdecyduj.
Albo tak.
Albo wywalono jajuszka, wiesz o co chodzi, nie?
Dobrze ci tak fejkowy, gin kurwa.
<laughs>
Ty jesteś normalnie bez, bez zero litości dla random. Nawet jak to...
Nie, bo, bo chuj mnie zblokował na palecie, chciał
No jak chciał, bo ja chciał blokować.
Ale specjalnie, specjalnie.
mnie specjalnie kucnął.
No to takich się szkaluje, no.
Więc jebać mu starego.
<laughs>
Znaczy kochać mu tatę.
Kochać mu tatę znaczy się.
O, bardzo krótko.
Grafonik?
No a ciekawy był ten początek, co on mnie tak gonił, kurde. Myślałem, że zero stream sniping, a to jednak chyba nie.
Nie.
Ale ciągle pięć osób to strumyku, to mnie cieszy.
Może mu się, ej,
On niby wie jak grać, ale nie wie.
No, no, to prawda.
Xizer, może mu się Meg podobała.
Ja, bo to jakiś stary, umieśniony dziad, kurwa.
pięćdziesiąt procent gena mam jak coś.
Chciał ją na swojej piwnicy mieć.
Dyntka w piwnicy.
Wiesz to.
Tryhard piwnica, masakra. Masakra.
I tak pewnie...
Zaraz mi się totem przed twarzą zapali, jak nic.
Hm.
O, że pamiętam, jak to było wtedy, pokrzam.
Możliwe. No, ja też pamiętam. Jak niszczyłeś totem, akurat Noed wszedł.
Totemem.
Kończę gena za niedługo.
Oj, oj. Bardzo mi przykro, że akurat go nie randoma, a nie mnie. Bardzo.
No to ja dokręcę sobie genika.
No jak właśnie trzy, dwa, jeden, zero, nie?
Pozwolę sobie.
Tak jakby.
A. Nie, Noed się nie zapalił.
Biegnę otwierać gate'a.
Na piwnicę idzie.
No to chyba, chyba uciekamy od razu.
The fuck. Ja chyba otwieram bramę. Ty uciekaj, bo achievement.
Ja też otwieram. Ja się wątpię, że, bo nie będę miał raczej, bo, ale nie, w sensie może w sumie, bo nie byłem solidarny, bo nie uratowałem żadnego surwu, więc to tak raczej nic z tego.
Ale wystarczy uciec.
No, ale dwa pipki chyba, czy nie?
Idź go ratuj, ja go zbejtuję do bramy. On do mnie chyba biegnie. Nie, on stoi tam.
No to uciekamy?
Czekaj.
No kolejny kamień chyba? Nie.
No, chyba.
Co on robi? On stoi.
Nie wiem.
Op, stoi. O, o, zerwał się!
Aha, bo on ma...
O! O, fuj.
No to Sylwio run.
Nie, on nie miał, on nie miał tego perka od Adama, bo by nie mógł się leczyć.
No właśnie, on po prostu cztery procent.
Szczęście miał.
No to uciekamy?
O, chuj, napierdala na mnie, idę stąd.
<laughs>
Papa.
Ale wyciągnął palę, czyli...
No cóż, no.
Jak palę wyciągnął, to uciekaj.
O nie.
To co, run? No dobra, uciekam też.
Uciekać nie ma
Kurwa, przy bramie go przyjebał mu.
Adept Meg, proszę bardzo, kolejny adept zrobiony, czaty.
Najgorzej. <laughs> Proszę bardzo.
Także YouTube, pozdrawiam serdecznie YouTube.
A ja myślałem, jak zrobiłeś ten pierwszy a, a ten na początku, to myślałem na koniec live'a.
A za minutę giveaway pięć osób idą. Za co? Tak, giveaway. Giveaway na, nie wiem na co, na, na rózgę.
Patrz, jakie ranki w ogóle wszyscy wy. Piąte, ja jedenasta. Co się stało?
Bo widzę, że masz też tego.
No da się tylko uciec, bo ja nie miałem dwóch pipków nawet. To to jest easy, proszę państwa. Kolejny adept zrobiony. Ludzi z YouTube'a, którzy nie oglądali streama, dzięki za uwagę. I widzimy się na kolejnych odcinkach. I zapraszam na stream, bo to się wszystko na streamach.
Dajcie lajki, które cofnie.
To prawda, do zera, na przykład tak jak na doktorze. Ale no, wszystko się działo na streamach, pamiętajcie. Wszystkie adepty surwów na streamach były.
A to odcinki robię na live'a.
Tak samo killerów będą na streamach, także zapraszam. Siema.
Rozumiem.
Nie wiem, o jaki giveaway chodzi ogólnie.
Groovy.